Dzień dobry, kochane baranki. Czytanie na lipiec 2021 dla Was. Na wstępie chciałam bardzo Wam wszystkim podziękować za lajki, subskrypcje, komentarze, które są przemiłe i które utwierdzają mnie, że warto dalej podążać w tym kierunku i rozwijać ten kanał razem z Wami, bo przecież bez Was tego kanału by nie było i by nie istniał. Ja jestem dla Was. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność na tym kanale i za to, że po prostu jesteście, a mam tego dowody i w mailach, w telefonach, i w rozmowach osobistych. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną. Tym osobom, które są tutaj po raz pierwszy, informuję, że na kanale znajdują się filmiki dotyczące różnych czytań. Proszę sobie je obejrzeć. Jeżeli Wam się podobają, rezonują, zapraszam na subskrybowanie mojego kanału, włączenie dzwoneczka. Będziecie mieli powiadomienia na bieżąco o filmach, które będą się pojawiały na świeżo na kanale. No i co? No i z tą radosną nutką rozpoczniemy czytanie energii tarota na lipiec dla barana. Zobaczmy sobie, jakie energie lecą do baranka w lipcu 2021. Baran, lipiec 2021. Baran, energie na lipiec. Zobaczmy, co idzie z przełożenia. Król, rycerz kielichów, sąd ostateczny i cztery miecze, a pod czterema mieczami jest wieża i as buław. No dobrze, jakieś zmiany, jakieś kreacyjne działania. Zobaczmy, energia wychodząca na lipiec. Brak. Jakiś tutaj się brak zaznacza. Może finansowy, może emocjonalny. Co idzie do przeszłości. No, jakieś gifty, dary, dawanie, branie, równowaga, balans. Co idzie do przyszłości. Zakończenie trudnych spraw i za rozpoczęcie nowego cyklu, zamknięcie cyklu, rozpoczęcie nowego cyklu, tak? Ale już zupełnie z inną energią. Z radością, werwą. To, co za nami, już zostaje zamknięte. Dobrze, co jest w podstawie? Rycerz buław. Co mamy w głowie? 7 buław.
Jakie jest wyzwanie dla Was na miesiąc lipiec? Trzy miecze. Wy wobec tego czytania. Magik. Wpływy zewnętrzne, otoczenie. Kochankowie. Karta rada bądź ostrzeżenie. Myślę, że jest to rada. Przesunę to sobie wszystko troszkę tutaj. As pentakli. Potencjalny wynik. Paź mieczy. Drogie baranki, energia, z którą wchodzicie w miesiąc lipiec, jest 5 pentakli, brak. Brak, energia wypompowania. Jesteście w miejscu, nie widzicie wyjścia z tej sytuacji, a tu jest klucz i tu jest zamek, tak? Wystarczy wstać i zrobić cokolwiek w kierunku, żeby zapobiec temu brakowi. Macie w podświadomości, w podstawie chęć działania. Mamy tutaj rycerza buław. Chęć działania kreatywnego w pasji i w radości. W głowie macie o ochronę własnego, ochronę siebie, tak? Własnego stanowiska, własnego zdania, własnej działalności, swojego świata, swojej duszy, swojego serca. Do przyszłości idzie zakończenie tych trudnych spraw i wchodzicie w nowy etap, który będzie bardziej kreatywny, bardziej szczęśliwy dla Was. Wy jako wy wobec tego czytania jesteście twórczy. Fajnie, młoda energia, macie wszystkie narzędzia ku temu, żeby tworzyć coś nowego, żeby rozpocząć jakiś nowy projekt, który zapobieże temu brakowi. I wspaniale. Wyzwaniem dla Was jest, aby wyjść z tego braku, pożegnanie jakiegoś zranienia serca. I był tu jakiś zawód. Nie wiem, czy to był zawód emocjonalny, czy zawód w pracy, w karierze. Niemniej jednak prośba od karty jest, zamknij już ten rozdział. Po coś to się zdarzyło. To była jakaś lekcja dla ciebie. Wyciągnij z tej lekcji odpowiednie dla siebie wartości i pożegnaj to. Czeka na ciebie coś znacznie piękniejszego, coś znacznie fajniejszego, dlatego spotkało cię to, co spotkało, żeby zrobić <laughs> miejsce na nowe. Ta karta to obiecuje, więc to jest... I ta karta, to co obiecuje, to wam da w przyszłości, tak będzie. Rada od Wszechświata, zasiewaj nowe. Zasiewaj nowe, nie zatrzymuj się na tej energii przeszłości, idź w nowe, zasiewaj nowe, To ci da rozwój i to ci da satysfakcję. Z otoczenia idzie ogromne wsparcie, może od partnera. Zobaczymy, tu jeszcze sobie dopowiemy te karty. I w wyniku macie pazia mieczy, który namawia do doinformowania, dokształcenia, dowiedzenia się pewnych szczegółów na temat projektu, który będziecie zasiewać, tak? Może nie róbcie tego z taką baranią energią ognia, tylko może wypada właśnie troszeczkę poszukać, dokształcić się, po prostu podowiadywać się na temat tych nowych projektów. Dopowiedzmy sobie, co tutaj jest w centrum, dlaczego jest ten brak i dlaczego jest to zranienie, czego to dotyczy. No ewidentnie emocji, jakichś emocji, jakiegoś zranienia albo ze strony króla kielichów, chociaż to jest mało prawdopodobne, bo król kielichów raczej jest wspierający i wysłuchujący i jak gdyby można się na jego ramieniu wypłakać. A może ktoś taki was zawiódł, może myśleliście, że tak może być, a tak nie jest. I tu mamy jeszcze rycerza kielichów. Jeszcze młodszą energię, ale z tego samego żywiołu emocjonalnego. Mógł być to zawód emocjonalny z powodu jakiejś oferty właśnie młodego człowieka, który wyszedł do was z intencją oferty miłosnej. I rycerz buław spalił się na panewce. Natrzaskał, narozrabiał, nakrzyczał, naferował i się spalił. Niesamowite. I jeszcze tutaj mamy pazia kielichów. Jakaś naiwność. Może to z powodu właśnie naiwności tej osoby albo niedojrzałości tej osoby było to ten zawód. I nastąpiło zamknięcie. Dobrze, zobaczmy, co wy tutaj chronicie w tych siedmiu buławach. Nie dajecie dojść do siebie, chcecie coś ukryć, coś chcecie schować, coś chcecie, żeby pozostało w mroku albo w cieniu księżyca, żeby ktoś nie odkrył waszych marzeń, waszych pragnień. I waszego pożądania.
No dobra. A dlaczego tutaj jest rycerz buław w podstawie, czyli w podświadomości? Chcecie tworzyć dom, rodzinę, spełnienie pełne, emocjonalne z kimś. W balansie, w równowadze. Tworzyć ognisko domowe. I liczycie na zmianę koła fortuny na własną korzyść. I że to zapobieże konfliktom, albo jakimś rywalizacjom, albo jakimś wymianie poglądów. Dobrze, a zobaczmy sobie magika. Wy jako wy, co wy tu tworzycie? Coś cierpliwie tworzycie. To jest dziwne, jeżeli chodzi o magika. Ale wchodzicie w energię takiego, no, walki o swoje. Trochę tutaj jest, wiecie co, że wy jesteście w energii magika, który jest złotousty, który komunikuje różne wspaniałe rzeczy. I to jest wszystko związane z ochroną siebie, z obroną siebie, z byciem na wierzchu, moje na wierzchu, ja mam rację. 8 buław i dwa miecze. I to doprowadza do impasu, kochani moi. Może tu jest w komunikacji jakiś błąd, który nie pozwala wam się dogadać. Bo tu ewidentnie oferta jest jakaś związku. Liczyliście na dojrzałą osobę, dostaliście pięknego adoratora, który wam się podoba i który ma fajną energię, ale okazał się niedojrzały i żeście się i zamknął całą sprawę. Chronicie siebie, nie chcecie, żeby się dowiedział o tym, jakie są wasze marzenia i jakie macie pragnienia. Właśnie z tego powodu, że uznaliście, że on jest niedojrzały, bo wy chcecie tworzyć rodzinę, chcecie rozwijać, no, jak gdyby poważny związek, tak? A tu jest jakiś konflikt. I ewidentnie wy chcecie być na wierzchu, żeby wasze było to właściwe. No dobra, dobra. Otoczenie, wpływy zewnętrzne. Kochankowie i mamy pazia mieczy. Ponownie powtórzyła się energia na wyjściu. Kochankowie, paź mieczy i I 8 pentakli. Wypracuj, dowiadując się szczegółów, wypracuj drogę wyboru. Tak mówią zewnętrzne wpływy, wasze otoczenie, wasza rodzina albo ktoś, kto jest blisko was. Być może tu są jakieś plotki. Ktoś bardzo ciężko pracuje na to, żeby te plotki tutaj się ujawniły, albo może te plotki powodują, że nie możecie dokonać właściwego wyboru. I lawirujecie między jedną opcją a drugą, tak? Między decyzją tak czy siak. A tu potrzeba waszej własnej inwencji, czyli własnego przemyślenia tej sprawy, zatrzymania się, spojrzenia w głąb siebie, w swoje serce, w swoją duszę, co wy czujecie i jak wy to rozumiecie, tak? I za tym pójść. Właśnie za swoim własnym impulsem duszy i serca i za swoją własną intuicją. Bo ewidentnie Wszechświat mówi: zasiewaj, zasiewaj to ziarenko. Dobrze, zobaczmy jeszcze, co oznacza nasz paź mieczy tutaj na wyjściu. A widzicie, zatrzymaj się, dowiedz się wszystkiego, spójrz na to z innej perspektywy i bądź w energii cesarza, który przewiduje na 3-4 ruchy do przodu. Dobrze się zastanów, jaki będzie następny ruch, tak? A dlaczego? Bo tu jest szansa na wzrost, na powstanie z popiołów tego związku. Jeżeli rzeczywiście bardzo chcesz, żeby ten związek zakończył się sukcesem, tak? Żeby się spełniły twoje marzenia, żebyś nie musiała się ukrywać ze swoim musiał, ze swoimi marzeniami, ze swoimi emocjami i swoimi pragnieniami. Zatrzymaj się na chwilę, nie słuchaj plotek, spójrz na to swoim własnym okiem, z własnej perspektywy i bądź w energii właśnie cesarza, który przewiduje na 2-3 ruchy. Ty bądź mądry, ty sam. Nie słuchaj tego otoczenia, które tu pracuje na tą twoją destabilizację, tak? Bo to ci pomoże właśnie jak gdyby odzyskać równowagę i odzyskać balans i zobaczyć właściwy obraz tego całego obrazka. Spójrzmy jeszcze na tą Radę Wszechświata. No tak, zasiewaj. To ci przyniesie ogromne emocje, ogromne spełnienie emocjonalne. Zakończy twoje koszmary, którymi się teraz karmisz.
Tak, i to będzie uczciwe i sprawiedliwe wobec tej sytuacji. Kochane baranki, nie słuchajcie otoczenia, twórzcie sami, macie wszystkie narzędzia, żeby zrozumieć, o co tutaj chodzi i jak poprowadzić dalej swoje losy, tak? Być może ta osoba jest jeszcze niedojrzała i być może jeszcze trochę brakuje, ale to wy macie być w energii cesarza i to wy macie być mądrzejsi, to wy macie być tą osobą, która w tym związku poprowadzi, będzie liderem. I będziecie mieli naprawdę ogromną satysfakcję i ogromną radość. Zamkniecie pewien cykl, który rozpocznie zupełnie nowy etap. Zobaczmy, baranki, jakie macie jeszcze tutaj przesłanie od Wszechświata, jak będzie chciał Was motywować. Taka tu karteczka dla Was. O, tu się coś schowało. Jeszcze ją potasujemy. Nie damy jej tutaj. Dobra, patrzymy. <laughs> Miłość cenniejsza niż złoto. Ludzie szukają szczęścia i bezpieczeństwa na zewnątrz siebie, ale najcenniejszym skarbem jest to, co wewnątrz nas. Dzisiaj nie szukaj miłości na zewnątrz, ale odkrywaj ją w sobie. Twórz miłość, która jest cenniejsza niż złoto i wzbogaca całe twoje życie. No, kochany baranku, chyba nie można było mieć lepszej motywacji na tą sytuację. Twórz miłość, bądź liderem, wzbijaj się na wyższe poziomy energetyczne, bądź mądry, nie słuchaj doradców, słuchaj swojego serca, swojej intuicji i swoich własnych wyborów. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.